Witam, witam, ja jestem Patryk Barz. No i se gramy dzisiaj w Slendera Sanatorium. Ściągnięty z Europana. No i idziemy. Znaczy, no jeszcze nie idziemy. <clears throat>
<laughs> Jego komentarz. Pierwszy komentarz był taki
Musimy zebrać 8 jakichś karteczek porąbanych. Ła!
Ściągnięty przez Europana.
No idziemy. Dobra, pralki.
Umyj se gacie, bo ci jebie.
Coś mi pulsuje tu.
Kisz, kisz.
Mów, mów coś.
Kurwa.
I ten, no i se idziemy przez ten korytarz. I kurczę.
Zbieramy karteczkę.
Zbieramy te kartki.
Przez noc.
Tak.
No to wiesz, co mnie żenuje już Slendera, wiecie co?
O!
Bo jak go nie nagrywaję, to ja idę człowieku, a on mnie pcha. I go nie ma nigdzie. Nie ma go nigdzie, on mi z dupy wyskakuje zaraz.
Pięknie, idziemy. Ja już jestem zesrany.
Ja idę przed siebie, a on mi zaraz z dupy wyskakuje.
O, lew. No ja jestem zesrany tutaj, kurde, bo
No to se gacie umyj.
mi już pulsuje jakieś, nie wiem.
Jeszcze jedna karteczka i będziesz miał dzwon.
To jego komentarze to kurwa klękajcie narody.
<laughs>
Aha, ja myślałem, że to twoja mama. Ja cię chciałem tak poklepać, ja cię tak.
O, trzecia karteczka.
To pomagaj.
Dzwoneczki.
To tak jak na tym filmiku.
Dzwony, no i ten dźwięk mnie będzie męczył przez całą grę, kurde no.
Na jednym odcinku tak.
Ja nie mogę. Te dzwony, kurczę, jakby bez tych dzwonów się nie mogło obejść.
O, kartka.
Kto? Co?
No nie.
Ło, kartka.
O, tutaj będzie karteczka. O, sorry. Ja już to grałem. No i...
I się zesrałem. Ło, kartka.
Ej, był gdzieś! Ej, dźwięk mi ten. Dźwięk miałem.
Slendera.
Nie widziałem go, ale mi wyskoczył.
To się popatrz za siebie.
Chłe, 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 chłe.
<laughs> Co za...
Ten Slender jest kompletnym pedałem.
Popatrz się za siebie. Za siebie.
Nie, nie będę się patrzył za siebie. Ło!
<laughs>
Zesrany, o fuck.
Zesra.
Ja już jestem zesrany taki, że...
Wtedy też ja pierdolę. O,
Byłem tutaj na początku.
Twoja babcia była chora, zjadła loda, wyzdrowiała. Lody, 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 babino. O nie.
Chłe, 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 chłe.
Twoja babcia była chora.
Znowu.
Motylem jestem, a...
Wyzdrowiała. Babino. I ty sobie twoja babcia była chora, wzięła kartkę, wyzdrowiała. To beka, nie? Zaśmiej się. <laughs> Następny ziółek. <laughs> Ale mnie jajka bolą. Te badeje dobra.
Coraz dziwniejsze dźwięki dochodzą.
Jak to do was zabadeje?
Jestem taki zesrany, że...
Lambadenia.
Kurczę.
Się kusiłeś.
Trzeba z tego sanatorium uciec.
Buzi. Co gra drugi?
Ło.
Wow.
Fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Nie boję się, gdy ciemno jest, bo mam latarkę i GPS. Slenderze, nie dorwiesz mnie. Ósma karteczka już jest! Fuck, fuck. Gdzie to się wyłazi? Fuck.
Popatrz się za siebie.
Nie, jedziemy.
A, perla!
Na mnie się z tym denerwował, bo cały czas na biegi podchodzi.
Gdzie my mamy wyjść?
Bo jak coś ogląda, to on później pokaże. Co tam.
Yeah. No i na dzisiaj koniec, już nie jestem zesrany.